Hej kochani, chciałabym Was dzisiaj zaprosić na film. Będzie to film z przeglądem moich lakierów do paznokci. Jak wiecie albo nie wiecie, ja nie maluję paznokci, hybryd nie robię, ani żelowych, ani jakichś innych. Sama sobie maluję paznokcie w domu zwykłymi lakierami. Kiedyś miałam dwa razy w życiu zrobione hybrydy i to nie dla mnie. <laughs> Jakoś nie pasują mi. Ja, że tak powiem, pracuję w domu, jestem mamą na pełen etat, także takie paznokcie po prostu nie zdają egzaminu. <clears throat> Dlatego wolę używać zwykłe lakiery. Zresztą też nie lubię długich bardzo paznokci. Odzwyczaiłam się przy dzieciach, także jakoś mi nie tęskno też za takimi paznokciami długimi. Zanim przejdziemy do filmu, to bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. Lajki jak najbardziej, jak najwięcej, komentarze, cokolwiek, może być jakakolwiek też emotka i cokolwiek tam napiszecie. Ja wszystkie komentarze czytam, odpisuję, a przynajmniej się staram odpisywać. Jeśli nie odpisuję, to zawsze jest przypięte serduszko. Także jak najbardziej komentujcie. No i oczywiście subskrybujcie, jeśli mnie na bieżąco oglądacie, a nie subskrybujecie, no to zróbcie to. Dobrze, teraz przechodzimy do filmu. Myślę, że zrobię to tak jak z przeglądem paletek, także zmieniam ustawienie i będziemy rozmawiać na ten temat. Jak widzicie, tak wygląda cała moja kolekcja lakierów do paznokci. No, trochę tego jest, dużo, niedużo, nie wiem. Sami to ocenicie. Także przechodzimy do pokazywania tego, co tu mam. I zaczynamy. Pierwszym lakierem jest lakier z Avonu, Lasting Gel Shine. To jest zwykły taki top coat, bezbarwny. Oczywiście najwięcej lakierów będę miała z Avonu. Uwielbiam je, przez to, że mam niektóre już naprawdę długo, długo, kilka lat, sporo. I one nie gęstnieją, cały czas są, tak jakby powiedzieć, świeże, lejące się, nie gęstnieją i praktycznie mogę je do końca zużyć bez żadnego problemu i przez długi okres czasu. Także tu mam taki bezbarwny.
Dalej tutaj mam z serii Gel Shine. Taki biały z brokatem. Fajny. I on jest, nazwa odcienia tego jest Frostbite. Bardzo fajny, w ogóle ja go dzisiaj mam na paznokciach. Co prawda już ten lakier trochę go mam, ale tak on właśnie wygląda. Bardzo fajny. Chyba jest niedostępny z tego co wiem. Kolejny to jest z serii Pink Illusion. W większości w ogóle te lakiery mają po 10 ml. I to jest odcień Digital Illusion. To jest taki, jakby to nazwać, różowy, ale w sobie ma taki niebieskawy brokat. Także też bardzo fajny. Jego już mam połowę zużyte, także jeszcze pół opakowania. Dalej kolejny Gel Shine. Taki pastelowy, taki jasno lila. Bardzo fajny na wiosnę, lato kolorek. Kolejny mam tej najstarszej chyba serii, bo jeszcze 12 ml ma. Zwykły taki lakier. I jest to taki beżowy, ale w stronę żółtego. Też bardzo fajny. Już pół opakowania zużyłam. Następny mam to z serii Ultra Color 60 sekund, czyli niby taki szybko schnący. No, czy 60 sekund to nie do końca bym powiedziała, ale faktycznie jest szybko schnący. Kolorek jest taki żółty i to jest Once Upon a Lime. Także taki żółciutki kolorek, idealny na lato. Tych wcześniejszych nie mówiłam, w tym beżowym to jest Vanilla Shake. Także właśnie taki waniliowy kolorek. A w tym jasno lila to jest Dream Pastel. Także tak. Kolejny kolorek z serii Avon Pro Color, też 60 sekund, ale też jakaś trochę inna seria. To jest taki łososiowy kolor, o. Idealnie pasuje, łososiowy kolor. I jego nazwa to jest Peachy Style.
Także bardzo fajny kolorek. Kolejny z Gel Shine. Taki neonowy, różowy. Ciekawy na lato, wiosnę. I odcień to jest Paint the Town. Takie trochę dziwne nazwy mają te lakiery. Kolejny to jest też z ProColor 60 sekund. To jest taki róż, ale taki już trochę zgaszony. Nie jest już taki wściekły w porównaniu do tego. Także też go lubię. I to jest odcień Rapidly Rose. Także fajny, ciekawy kolorek. Dalej mamy z serii Pink Illusion. Taki kolorek ciężki do opisania, bo to jest taki metaliczny. Taki stronę róż, blady róż, ale taki przybrudzony, o, coś takiego, przybrudzony. Jego nazwa to jest Metalism. Po prostu taki metaliczny kolorek. Lubię też takie. Dalej mamy taki zwykły fiolecik. Się wymiesza i jest idealne. Ten fiolet nie jest taki ani wściekły, ani mocno zgaszony. Taki przyjemny. I kolorek to jest Purple Oasis. Nie wiem, ja nie umiem do końca też tych nazw wymawiać, także wybaczcie mi. Taki kolorek fioletowy. Kolejny z Gel Shine. Ten kolorek już jest żywszy w porównaniu do tego. Ten taki właśnie zgaszony, przybrudzony może. Tu jest taki żywszy kolor fioletowego i jego nazwa to jest Escape. Dziwna. Też przyjemny kolorek. W ogóle ja uwielbiam różne kolory, jak zresztą widać. Tutaj mamy Mystical Fantasies. Była jakaś taka przez chwilę seria. I tu mam w odcieniu Right Up Pegasus. Taki błękitny, metaliczny kolor. Bardzo fajny.
Perłowy. Ciekawy. Następny mamy tej najstarszej serii, 12 ml jeszcze. Pro Plus, zwykły taki niebieski kolor. On ma w sobie delikatną perełkę, nie jest taki czysty niebieski, tylko ma w sobie delikatną perełkę. Jego nazwy niestety nie powiem, bo tutaj mi ta naklejka odpadła, ale taki zwykły niebieski. Następny mam z Precious Earth, 60 sekund. To była taka seria ogółem chyba związana z ziemią, kolory ziemi. Były brązy, zielenie właśnie. Ja sobie taki zieleń wzięłam. Powiem, że taka dziwna do określenia ta zieleń, bo ona jest taka, no ciężko powiedzieć. Jego nazwa to jest Soft Emerald. Nie wiem, ciężko mi określić ten kolor. Taka zieleń khaki nie do końca, no nie wiem. Ciężki mi kolor określić, jaki to jest, ale bardzo ładny. Dalej mam też z starej serii Speed Dry, czyli z tych mocno szybko schnących i faktycznie one szybko schnące są. 12 ml. Jak widać, ja już tutaj mam resztkę tego koloru. Uwielbiam go. I to jest taki zielony, taki trochę jakby miętowy, pistacjowy, o. I w sobie ma taką perłę. Także bardzo fajny kolorek. No już jeszcze trochę i go skończę. Także szkoda mi go trochę, bo go lubię, no ale nie będziemy wieki go trzymać. Także taki kolorek. Dalej mamy z Gel Shine. To jest Meadow. Taki brokatowa zieleń. Ta zieleń jest taka pośrednia, bo ani jasna, ani ciemna. Z brokacikiem złotym w sobie, także bardzo fajny. Kolejny też Gel Shine, też brokatowy, ale taki już trochę morski, turkus. Fajny kolorek, jego nazwa to jest Festive.
I ten brokat też jest taki złotawy z morskim w sumie, jak się przyglądam. Może trochę też srebrnego. Bardzo ciekawa kombinacja. I drugi też jest takim brokatem, ale ciemniejszy w porównaniu do tego pierwszego. I ten drugi, jego nazwa to jest Alwraped VIP chyba. Nie wiem, bo tam jest trochę zamazane. Bardzo fajny, ciemny kolorek. Zielenie już byśmy właśnie zakończyli. Teraz mamy brąz. To jest zwykły brązowy kolorek, typowo jesienny. I to jest Bring Buff z serii Pro Color 60 sekund. Także ciekawy kolorek. Brązowy, neutralny, dla większości będzie pasował. Tu kolejny jest podobny, tylko zobaczcie, w porównaniu jest troszkę ciemniejszy niż ten pierwszy. Miałam kiedyś taką fazę na te brązowe lakiery. To jest Gel Shine i odcień Pure Perfection. Także fajny, brązowy, bez żadnych brokatów, drobinek, pereł, ani niczego. Bardzo fajny. Kolejny to jest jeszcze z serii Mark Gel Shine. <clears throat> Przepraszam. Też taki brązik. I ten brązik nazywa się Berry Nuty. Także tak się... On jest trochę podobny do tego, co jest w środku. W kamerze tak wygląda, ale na żywo jest trochę ciemniejszy ten od tego. Także takie brąziaki. Dalej mam tutaj taki kolorek jakby szkarłatny, nie szkarłatny, burgund, też tak, kurczę, zapomniałam nazwy <laughs> koloru tego. Może przypomnę sobie. Z Gel Shine, odcień to jest Rosé for You. Taki różany właśnie kolorek. No kurczę, nie pamiętam jak nazwać ten kolor. Wyleciał mi z głowy. Ale jak widzicie, taki nie jest to krwista czerwień, tylko właśnie zgaszona. Jak ktoś nie lubi krwistej czerwieni, to tutaj taka zgaszona.
Dalej mamy z Gel Shine takie złotko. I to złotko w sobie ma brokat srebrny, trochę zielonego nawet, jak się przyglądam. Jego nazwa to jest Glitz and Glazed. Także taki brokacik złoty. Bardzo fajny. Kolejny mam też złotko, tylko że ciemniejsze w porównaniu do tego. To jest jaśniejsze, to jest ciemniejsze. I o ile w tym w bazie brokat był srebrno taki zielonkawy, to w tej jest brokat złoty. Złoty, żółtawy też widzę, trochę pomarańczowego, czyli taki bardziej inny. I to jest z serii Gel Finish, nie, tak, Gel Finish. 12 ml pojemność i odcień, tu nie ma nazwy, tylko jest P803. Także taki kolorek. Jak ktoś nie lubi taki bardziej wściekłego, to taki też jest. Kolejny to już jest taki miedziany kolorek z brokatem srebrnego, lekko niebieskiego chyba brokatu. Jego nazwa to jest Shopping Days. Także taki miedziany kolorek z brokacikiem. Bardzo fajny. Z Gel Shine. I ostatni lakier z Avonu. To jest tej starej wersji, 12 ml. Taki srebrny kolorek. Tutaj w ogóle mi kiedyś spadł i tutaj się tak trochę ułupało. Na szczęście się nie stłukł. Jego już mam dosłownie na dnie, resztka, ale do końca jest płynny. Odcienia też Wam nie powiem, bo tutaj naklejka odpadła. Także taki srebrny kolorek. W ogóle będę musiała kupić taki kolor, bo właśnie mi się kończy. Także jak gdzieś go znajdę, to taki kupię gołębi kolor, można powiedzieć, tylko że z perłą. Dobrze, teraz mamy tutaj już inne. I tutaj mam... Ojejku, noga mi zdrętwiała. Taki kolor z Cien, z Lidla kupione. Kupiłam trzy takie różne kolorki. I to jest taki mięta, pistacja z Cien, ale robi Wibo. Także 8 ml. Jego nazwy nie ma, ale tu widzę numerek 11. Także fajny kolorek na wiosnę.
Tutaj mam, to mi kiedyś mama dała, bo kiedyś sobie kupiła. To jakiś numer 7, Stay Perfect. Nazwa to jest Sing the Blue. Blues. Taki niebieski z perłą kolorek. I ja go na dłoniach nie używam, tylko do stóp, bo nie lubię bardzo ciemnych kolorów na paznokciach u dłoni. Jakoś wolę jaśniejsze kolorki. Także ten używam do stóp. Dalej mam tu kolejny z Cien. Czerwień, po prostu zwykła, klasyczna czerwień. I numerek to jest 2. I ostatni z Cien to jest taki cementowy, gołębi kolor. O, to jest typowo gołębi kolor. Jego numer to jest 8. W ogóle ten pies musi tak szczekać. Nie zwracajcie uwagi, nic nie poradzę niestety. To już było. Teraz ten. To jest taki turkusowy kolor, ciemny. Też numer 7, Stay Perfect. To też od mamy dostałam. I go używam też do stóp. Jego nazwa to jest Totally Teal. Także 4 ml w ogóle ma tą pojemność, te lakiery. Także też już długo je mam i w miarę są jeszcze płynne. Dalej tutaj mam, zaczęłam sobie kupować w Oriflame'ie też lakiery do paznokci, żeby zobaczyć, jak one mi się będą sprawdzać. I tutaj mam tej jesiennej, limitowanej edycji. Jego nazwa to jest Ginger Caramel, 5 ml. Taki fajny kolorek, orzeszkowy, karmelowy właśnie. Typowo jesienny. I drugi z tej serii to jest Cocoa Dream. Taki kakaowy właśnie, czekoladowy kolorek. Też fajny. Tutaj z Golden Rose serii Wow. Taki różowiutki, zgaszony, blady, z brokatem, perłowy kolorek różu. Jego nazwa jest tu gdzieś.
Nie ma, ale tu widzę jakiś numer 10, więc podejrzewam, że to jest jego numerek. To też moja mama sobie kupiła, żeby sobie malować paznokcie u rąk jak zwykle. I się skończyło na tym, że ten lakier wylądował u mnie. Mama tak ma fazę, że będzie malować, będzie malować, kupuje, a później jednak stwierdza, że nie będzie malować i lakiery te lądują u mnie. Albo czasami u którejś z moich sióstr. Ale ostatnio moje siostry nie malują paznokci. Jedna pracuje tak, że nie może mieć pomalowanych paznokci, a druga znowu ma małe dziecko i po prostu nie ma czasu na to, żeby malować sobie paznokcie. Także ostatnio lakiery lądują u mnie. Także mam taki jeden z Golden Rose. Tutaj też mam z Oriflame The One taki top coat przezroczysty. Tutaj mam z Yves Rocher. Ten lakier, taki krwisty, czerwony, wygrałam w rozdaniu u Moniki. Jeśli nie widzieliście tego filmu, to go zapraszam. Tutaj tam się gdzieś pojawi karta, odnośnik. Jeśli nie widzieliście tego filmu. I właśnie tam między innymi był ten czerwony lakier z Yves Rocher. Jego nazwa jakaś jest? Jest 23 Rouge Amaryllis. Nie umiem tego wymawiać, więc wybaczcie. Taka krwista, klasyczna czerwień. Tutaj mam z tegorocznej edycji walentynkowej z Oriflame One Color i odcień to jest Toasted Marshmallow 5 ml. Taki fajny. Lampa mi się zgasła. Nie wiem czemu. Dobra, kolor taki róż, ale taki mocno zgaszony, blady. No bardzo fajny odcień, podoba mi się. Już nim malowałam. I ostatni chyba, nie wiem, chyba ostatni już z Oriflame'u, z One Color. No kurde, co jest z tą lampą? Przegrzewa się czy co? Kolor nazywa się Icy Blue i to jest z tej zimowej kolekcji, co była teraz w Oriflame'ie. Także fajny kolorek, błękitny z brokatem, bardzo przyjemnie wygląda. O, tutaj mam Tutaj mam z Eveline odżywkę, mam już ją dosłownie resztkę, 8 w jednym. Zwykła taka odżyweczka, kończy mi się. I ostatnia rzecz to jest w ogóle lakier od mamy, No Name, kolorek taki, tutaj wygląda taki blado-łososiowy, ale na paznokciach jak się go pomaluje, wybaczcie mi, ale to już jest ostatni lakier, więc już taki kolorek jasno-łososiowy, blady i na paznokciach on w ogóle nie daje koloru, jest bezbarwny. Więc podejrzewam, że to jest coś w stylu jakiejś odżywki, ale jaka to jest, to nie wiem, musiało być na opakowaniu, ponieważ tu nic nie ma, ani nazwy, ani pojemności, nic. Także to jest lakier no name. Dobrze. Tu jeszcze, aha, mam, o, tu jeszcze mam takie naklejki na paznokcie kupiłam, ale szczerze mówiąc użyłam stąd dwie i ja jakoś nie przemawiają do mnie te naklejki. Także nie wiem, co z nimi zrobię. Tych w ogóle nie użyłam, świąteczne, takie fajne z Mikołajkami. Tu w ogóle jest ich, trochę ich jest, jak widać. Tu też są takie fajne zielone. Tu tak samo takie różne kwiatki. Nie wiem. Ja to gdzieś puszczę dalej w świat, bo próbowałam, ale jakoś mnie to nie... To jest nie mój styl. Także ja chyba przeznaczę to do rozdania dla Was. Bo ja tego nie używam. Te są dwie nowe. Tutaj dosłownie tylko dwie naklejki użyłam, a tak to jest w większości cała. Także ja chyba to przeznaczę dla Was do rozdania. Napiszcie mi w komentarzu, czy chcielibyście, żebym to przeznaczyła do rozdania dla Was, czy nie. I tutaj mam jeszcze, kupiłam w Oriflame'ie takie niby kryształki, diamenciki na paznokcie niby, ale one są, nie wiem, czy to zobaczycie, ale widzicie, one są strasznie wypukłe, więc jakbym to nakleiła na paznokcie, to obawiam się, żeby szybko mi to odpadło, bo to jednak jest mocno odstające, więc myślę, że te kryształki, diamenciki wykorzystam do makijażu twarzy. Przy oczu gdzieś dołożę takie właśnie diamenciki. Także to sobie zostawię i wykorzystam. Tym, że właśnie nie do paznokci, a na twarz może właśnie.
A to chyba Wam oddam. Także tak się przedstawia ten cały mój przegląd tych lakierów. Napiszcie mi w komentarzach, czy to jest dużo, czy niedużo. Tak się przedstawia moja kolekcja i stwierdziłam, że nie będę jej powiększać, żeby nie wychodzić poza te pudełeczko, które tu mam. Jak skończę, to wtedy kupuję jakiś kolorek. Tak sobie taki sobie ustaliłam właśnie limit, o, dobre określenie, limit lakierów, że będę mieć tylko tyle, ile mam w tym pudełku, a mam ich w ogóle 6, 12, 18, 24, 27, 30, 33, 36, 40 lakierów do paznokci. Także no sami powiedzcie, czy to jest dużo, czy nie. Także taka jest moja kolekcja. Dobrze, nie przedłużam już. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!